Hej, witam Was na moim kanale. Poprawiałam kamerę. Te słońce ciągle na mnie nachodzi, więc widzę, że będzie ciężko. Nie widzę nic w kadrze, więc zobaczymy, jak to wyjdzie. Mam nadzieję, że dobrze się będzie tak oglądało. Ale witam Was tak dzisiaj tutaj u mnie słonecznie. Hej, dobra, dzisiaj porozmawiamy sobie o pani, o której ciężko jest cokolwiek powiedzieć w internecie. A dlaczego? Ponieważ YouTube y, banuje albo daje ograniczenia wiekowe pod każdym filmem, który się o niej ktokolwiek wypowie. Oczywiście ona może wstawiać filmy na swój kanał, ale żeby ktokolwiek coś powiedział o niej, a nie daj Panie Boże wstawił zdjęcie jej, od razu filmik jest banowany, usuwany albo dawany jako taki z ograniczeniami wiekowymi. I mowa tutaj o Eugenii Cooney. Słuchajcie, nagrałam już dwa filmy o niej i chyba oba mają ograniczenia wiekowe. Więc naprawdę ciężko. Mimo to u niej sytuacja jest praktycznie bezzmienna i rzadko kiedy coś się u niej ciekawego takiego dzieje, żeby móc powiedzieć. Ale coś się wydarzyło i zaraz do tego dojdę. Oczywiście nie będę mogła pokazać Wam stanu, w jakim znajduje się Eugenia, czyli jak aktualnie wygląda, ponieważ no, zdjęcia są zbyt drastyczne na YouTube, żeby je tutaj upublicznić. Myślę, że jeżeli będą pojawiały się jakieś jej zdjęcia, to będą z zakresu jej twarzy, włosów. YouTube nie lubi rąk Eugenii. Nawet jak się pojawiają tutaj jej ramiona, jakieś obojczyki, no to filmik jest no zaraz blokowany albo właśnie są dawane te ograniczenia wiekowe. Dlatego postaram się zrobić wszystko, żeby uniknąć tego, żeby ten filmik y, jakimś cudem nie dostał tych ograniczeń, ale szczerze mówiąc wątpię. Więc tak po takim długim wstępie wiecie, jaki temat jest filmu. Dobra, trochę słońce zachodzi już powoli, widzę siebie w końcu w kadrze. Ale dobra, jakbym miała teraz zrobić update tego, co jest z Eugenią, co z jej zdrowiem, co u niej, to bym chyba nie powiedziała absolutnie nic, ponieważ jej filmy w dalszym ciągu wyglądają tak samo. Ona wygląda tak samo, więc nic się nie zmieniło, tak jak przez wszystkie lata, w których Eugenia tworzy swoje treści na YouTube'a, TikToka czy Instagrama. Ale jednak wydarzyło się coś, o co martwiło się bardzo dużo osób i widzów Eugenii Cooney, a mianowicie o jej psa, który po prostu był w podeszłym wieku, był po prostu starszy.
I Eugenia wstawiała masę treści związanych właśnie z jej psem. Na Instastory to prawie codziennie wstawiała zdjęcie tego Buzza, bo pies się nazywał Buzz, i jakieś podpisy typu zobaczcie, jaki on jest słodki, no i takie tam, no typowa właścicielka, która po prostu kocha swojego psa. Ale tutaj w przypadku Eugenii widzowie mieli taką, taki obraz tego, że ona jest jak dziecko i ona jakby nie zdaje sobie sprawy z tego, że ten pies może odejść. No taki dawała trochę obraz w internecie, tylko jakby nic nie mówiła nigdy o stanie zdrowia nikogo, ani swoim, ani nawet psa, więc widzowie myślą, że ona jest nieświadoma. I pod tak naprawdę każdą, każdą rolką czy postem, gdzie ona wstawiała tego psa, pojawiały się zawsze komentarze typu, mm, że jak ona sobie poradzi, gdy go nie będzie, albo czy ona wie, że ten pies już ma tyle lat. I Eugenia, tak jak zawsze, daje ten obraz y, uśmiechu, tego, że jest wszystko dobrze, jest y, szczęśliwa i wszystko gra. To w tym przypadku myślę, że tak jak i w przypadku jej babci, to Eugenia pokazuje, że dobrze wie, co się dzieje wokół niej i ma pełną świadomość. Bo ona nie nagrywała żadnych TikToków czy Instastory, w których płacze. U niej takie rzeczy się nie zdarzają. Ona nie była zaskoczona czy coś w tym stylu, wręcz przeciwnie, ona po prostu poinformowała swoich widzów, że jej pies odszedł. I moim zdaniem zrobiła to w bardzo świadomy tego sposób. Bo wręcz zrobiła to w taki sposób, jak każda inna dorosła, trzydziestoparoletnia osoba w jej wieku na Instagramie czy jakichś social mediach. Wiele takich, wiecie, niedojrzałych osób czy emocjonalnych płacze albo nagrywa, że ten pies coś się stało, a ona tutaj po prostu tego psa pożegnała. Podziękowała, że był tyle lat, ile z nimi był, że ma nadzieję, że zobaczy się z babcią Eugenii, ten pies, jeżeli ktoś wierzy w psie niebo. No i przede wszystkim podziękowała swoim widzom za wsparcie, czyli nie zrobiła nic takiego, co, czego ludzie się obawiali. Bo ludzie myślą, że Eugenia jest nieświadoma, nieświadoma tego, co się wokół niej dzieje, że są jakieś tam choroby, czy nawet choroby związane z jej... Yy, ano. Myślę, że tutaj to pokazuje, że ona doskonale wie, co się dzieje, tylko po prostu tego nie pokazuje w internecie. I w takich sytuacjach no po prostu widzimy, że no to, co czasami te dopiski na jej temat mogą być naprawdę błędne, tylko że ona jest nieświadoma, że nie wie, że jest chora. Być może Eugenia to wszystko wie, no a w takich sytuacjach, w których pokazuje, jaka jest rozważna, no bo nie działa jakoś pochopnie, a ludzie myśleli, że na przykład ona nie wie, że ten pies jest starszym psem, no to ona jednak pokazuje, że była w tego w pełni świadoma.
Myślę, że tak samo może być w pełni świadoma swojej chorobie, o chorobie, swojego stanu zdrowia, tego, co wstawia do internetu. I tak naprawdę, że może być to kreacja. I podobnie było w przypadku jej babci, kiedy jej babcia odeszła, kilka dni, na kilka dni Eugenia odeszła z internetu, żeby tam psychicznie sobie poradzić poza kamerami. Potem y, wstawiła tam jakieś posty, że jest jej przykro, no ale też zrobiła to w formie bardziej pożegnania niż jakiejś bardzo rozemocjonalizowanej treści. Jak widzimy, ona po prostu wie, kiedy odsunąć się z internetu, kiedy dać sobie psychicznie czas, więc ona przepracowuje to raczej poza kamerami. No i ta sytuacja po prostu pokazuje to, że widzowie nie mają tak dużej wiedzy, jakim się wydaje na temat Eugenii Cooney, ponieważ widzowie mają obraz jej jako takiej osoby nieświadomej, która jest trochę jak dziecko, a jednak jest dorosłą kobietą. Ale co jakby się okazało, gdyby to było błędne myślenie, a tak naprawdę to Eugenia rozdaje karty, a nie na przykład jej mama. Myślę, że materiał o niej to byłby dobry materiał na temat jakiejś biografii, dwugodzinnego filmu, serialu na Netflixie albo nawet książki i ja osobiście sięgnęłabym po taki materiał, bo to jest chyba jedna naj-, z najbardziej tajemniczych osób w internecie, właśnie Eugenia Cooney. A jest taka dlatego, jest taka tajemnicza tak naprawdę tylko dlatego, ponieważ nie, nie daje informacji na temat swojego zdrowia i być może robi to celowo, ale jak widzicie, bardzo to pomaga w tej tajemniczości, w tym, że widzowie denerwują się, że nie mogą dowiedzieć się czegoś więcej, a chcą, a ona po prostu tego nie robi, bo myślę, że Eugenia na pewno ma jakieś badania i świadomość, o której po prostu nie mówi publicznie. No i takie wnioski nasunęły się osobiście mi po tym, jak zobaczyłam to, że jej pies zmarł i to, jak ona podeszła do tej całej sytuacji. Może wy macie inne teorie, inne myślenie i inne spostrzeżenia. Oczywiście chętnie je przeczytam i dowiem się, co wy myślicie na ten temat. Może ktoś z takiego bardziej psychologicznego punktu widzenia też by mógł się wypowiedzieć, to zachęcam oczywiście w komentarzach. Ale to jest to, co ja zobaczyłam i to, co ja sobie pomyślałam. Więc to był trzeci materiał na temat Eugenii Cooney na moim kanale. Mam nadzieję, że nie zostanie on zablokowany, ani nie, da, nie zostaną, nie dadzą tutaj ograniczeń wiekowych. Więc myślę, że bardziej wam powklejam psa Eugenii niż samą Eugenię, chyba że YouTube jest tak wyczulony na jej imię i nazwisko i już wtedy dostaję y, cynka, że trzeba zbanować filmik.
Dobra, to jest y, chyba wszystko, co chciałam powiedzieć, bo tak naprawdę to był ten jeden y, temat, który chciałam poruszyć na temat Eugenii, czyli temat psa Buzza. No słuchajcie, zobaczymy, jak sytuacja będzie się rozwijać, czy coś więcej dowiemy się o Eugenii, czy coś tam się wydarzy. Czas przyniesie nam odpowiedzi. A ja zapraszam Was do subskrypcji, bo jeżeli coś się wydarzy, na pewno o tym nagram, więc musicie być na bieżąco, żeby pamiętać o tym kanale. Zostawcie również łapkę w górę oraz możecie wpaść na moje playlisty. No i co? To będzie raczej taki krótki filmik, filmik informacyjny, e, z którym się tutaj podzielę moimi przemyśleniami. A Wy oczywiście możecie podzielić się swoimi w komentarzu. Jak widzicie, słońce już zaszło, czyli znak, żeby kończyć ten filmik. Słuchajcie, dziękuję Wam za oglądanie, zapraszam do obejrzenia moich poprzednich filmów i przejrzenia sobie playlist. Dziękuję za oglądanie, papa, pa, widzimy się w kolejnym odcinku.